Witam serdecznie. Szczęść Boże. Od Wielkanocy wciąż coś się dzieje. Obecnie trwa tydzień modlitw o dobrych kapłanów. Wcześniej był tydzień biblijny, przedtem tydzień miłosierdzia, a zaraz po świętach oktawa wielkanocna, czyli przypominanie spotkań z Jezusem Zmartwychwstałym. Także tego spotkania w Emaus, gdzie uczniowie poznali Chrystusa przy łamaniu chleba. Była to prawdopodobnie pierwsza Eucharystia w dziejach ludzkości po zmartwychwstaniu. Podsumujmy. 4 tygodnie i 4 bezcenne skarby. Eucharystia, spowiedź, Biblia i kapłaństwo. Warto zapytać, czy są to moje prawdziwe skarby? A może w czasach pandemii łatwiej je docenić? W kapłańskich rozmowach słychać coraz większe obawy. Księża się dzielą z niepokojem, czy w sercach ludzkich nie wygaśnie głód Boga, głód dotknięcia najświętszej tajemnicy, niczym pamiętne dotknięcie ciała zmartwychwstałego przez niedowiarka apostoła Tomasza. Myślimy tu oczywiście o Eucharystii i słusznie. Tu bowiem dotykamy mistycznie i fizycznie zmartwychwstałego. Ale przecież czy spowiedź nie jest również mistycznym dotknięciem ran zmartwychwstałego, jaśniejących przebaczeniem? Czy przyjdą do kapłanów ludzie, którzy przed świętami skorzystali z żalu doskonałego, postanawiając sobie w sercu, że przy najbliższej okazji poproszą o spowiedź? Akurat dzisiaj obchodzimy święto apostołów Filipa i Jakuba, którzy bez lęku głosili zmartwychwstałego Pana. Przypominali Jego słowa, z pewnością także i te, które dziś cytuje Ewangelia. Posłuchajmy. Jezus powiedział do Tomasza: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Dlaczego Jezus tak powiedział? Ale jak miał to inaczej wyrazić? Jak miał wysłowić tajemnicę niemożliwą do opisania, że sam Bóg udziela się człowiekowi, stając się jego ludzkim bratem, czyli wszystkim, i drogą, i prawdą, i życiem. Wszystko przyszło do człowieka. Czy zatem można to wszystko odrzucić? Owe wszystko to właśnie jest Chrystus zmartwychwstały, który prowadzi nas do nieba. To On jest w Eucharystii, w spowiedzi, w Piśmie Świętym i w Kościele uobecniany przez kapłanów.
Niedawno ktoś zwrócił mi uwagę na moment nawrócenia naszego wielkiego poety i pisarza Romana Brandstaettera, który pochodził z bardzo wierzącej żydowskiej rodziny. Cud jego nawrócenia miał trzy etapy. Pierwszy w dzieciństwie, kiedy zaprowadzony przez nianię do tarnowskiej katedry, zobaczył tam krucyfiks, a zwłaszcza twarz ukrzyżowanego. Drugi moment wydarzył się w Jerozolimie podczas wojny. Uciekający i szukający schronienia poeta zauważył na podłodze zbombardowanego domu skrawek gazety oświetlony promieniem księżyca. Na skrawku gazety widniała twarz ukrzyżowanego, ta sama, którą widział kiedyś w dzieciństwie. I trzeci moment, gdy wracając po wojnie do Polski, wysiadł w Zebrzydowicach na stacji kolejowej i w tamtejszej restauracji wziął do ręki polski chleb. Ułamał go i wtedy przypomniał sobie tę scenę z Emaus, gdzie uczniowie poznali zmartwychwstałego po łamaniu chleba. Zrozumiał, że tylko ukrzyżowany i zmartwychwstały, który towarzyszył mu od dzieciństwa, mógł go tak szczęśliwie powrócić na ojczyzny łono. I wtedy pojął, że cała Biblia mówi o Jezusie. Kiedy myślę o Romanie Brandstaetterze, to wydaje mi się jednak, że do Jezusa Zmartwychwstałego przywiodła go nie tylko Biblia, ale także i polskość. Może i nam w czasie tej pandemii właśnie polskość nie pozwoli odejść od Jezusa. Dziękujmy Bogu za polskich kapłanów i prośmy wytrwale, aby nie ustawali w dzieleniu się bezcennym skarbem obecności Zmartwychwstałego. Dobrego dnia życzy ksiądz Stefan Czermiński.